Jesteśmy na placu z Ochotniczej Straży Pożarnej w Łowiczu. Pan prezes Kazimierz Grocholewicz. Za chwilę, no, za godzinę, za dwie wyruszacie do Prudnika z pomocą, prawda? Proszę powiedzieć, jak do tego doszło, jak się zorganizowaliście, tak na szybko?
Tak, wyruszamy do Prudnika w uzgodnieniu z panem burmistrzem Mariuszem Siewierą i panem Jackiem Kłosem. W kontakcie z burmistrzem miasta Prudnik jedziemy dzisiaj, zawozimy dary, które pozyskał pan burmistrz. Ja ze swojej strony dokupiłem też rzeczy, między innymi łopaty, taczki, szczotki, takie chcieli tam właśnie w Prudniku pan burmistrz Prudnika. Resztę załatwiał pan burmistrz, obaj panu burmistrzowie.
Proszę powiedzieć, ale pan nie jedzie pierwszy raz w tamte rejony, jeśli chodzi o powódź. 97 rok, też pan tam był.
Tak, byłem w 97 roku dwa razy, byłem w miejscowości Buch, to jest na około rzeki Olza, koło Odry, i byłem w Kędzierzynie-Koźlu drugi raz, zawiozłem dary, między innymi meble, bo takie było zapotrzebowanie.
Czyli wie pan, jak to może wyglądać tam na miejscu.
Dokładnie wiem, dla mnie to jest przerażenie, a tu chyba zobaczę teraz, bo będę w bardzo krótkim okresie po wodzie, to jeszcze bardziej będą to zniszczenia uwidocznione, aczkolwiek tamtym razem też były bardzo widoczne, co dla mnie to było przerażenie.
Mhm. Jedno to jest żywność, Agros Łowicz Nowa przekazała żywność, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska także tutaj, ale pan też kupił sam sprzęt.
Tak, ja kupiłem sam z własnej, jako od firmy, z własnej inicjatywy to, co pan burmistrz Prudnika chciał, czyli łopaty, szczotki, taczki.
Mhm. No ale jest jeszcze druga strona, są strażacy, ochotnicy z Łowicza, którzy też tam jadą.
Tak, strażacy jedziemy ze straży OSP Łowicz, leci samochód Citroen z pompami, ze strażakami do wypompowywania wody z piwnic zalanych mieszkań.
Bo woda już schodzi, ale została w piwnicach, prawda?
Woda zeszła, z informacji pozyskanych od burmistrza Prudnika, woda z ulic zeszła, zostały tylko zniszczenia, natomiast została woda w mieszkaniach, w piwnicach i to jedziemy tam pompować.
Ile osób pojedzie?
Pojedzie to 5 osób, może 6 i 5 pomp.
I 5 pomp z waszego stanu.
Tak.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.